Witajcie, moje drogie kobiety. Przychodzę dzisiaj do Was z kartą numer dwadzieścia cztery. Pobądźcie z nią chwilkę, zobaczcie, jest na niej kobieta, jest na niej mężczyzna. Karta symbolizuje miłość. Miłość do drugiej osoby, miłość do siebie. Tak, jeśli chodzi o treść z mojej książki Emocje kobiety, brzmi tak. Miłość. Druga połówka. Odrzuć, kobieto, ocenianie i zastanów się, czy możesz coś w sobie zmienić, niż tylko stwierdzić, że taka jesteś i już się nie zmienisz. Właśnie. Odrzuć ocenianie. Jeżeli cokolwiek możesz zmienić w sobie, zrób to. Jeżeli nie czujesz się z tym komfortowo, pozostań taka, jaka jesteś. Skup uwagę tylko na pozytywnych cechach u partnera. Tak, wielokrotnie możemy się sprzeczać, możemy się kłócić, może, możemy z czymś się nie zgadzać, ale tak naprawdę, kiedy byśmy skupiały się tylko na negatywach, to wtedy tak naprawdę yy, nie byłybyśmy szczęśliwe w tym związku. A tak naprawdę każdy z nas i każda z nas ma zarówno cechy pozytywne, jak i cechy negatywne. Tak. Ale nie chciejmy nikogo zmieniać na siłę. Jeżeli coś nam się nie podoba w danej osobie, po prostu zobaczmy, co my w sobie możemy zmienić, ale nie chciejmy na siłę zmieniać drugiej osoby, bo ta druga osoba wcale nie będzie chętna do tego.
Kobieto,
Pozwól sobie na bycie sobą, a innym być innymi. Jest to piękne zdanie. Słuchajcie, bycie sobą. Właśnie. I teraz, czy ty w tym związku, czy ty w tym związku możesz być sobą? Czy potrafisz być sobą? Czy wiesz, co to znaczy być sobą? Czy ta druga osoba akceptuje ciebie w pełni?
pomyśl sobie, czy jest
Jaką rolę odgrywasz w tym związku i czy jest ci w nim dobrze? I jeśli jest już źle, czyli dochodzisz do wniosku, że jednak nie czujesz się dobrze w tym związku, tak? Mimo szczerych chęci, mimo tego, że dopatrujesz się pozytywów u tej drugiej osoby, mimo że e, nie chcesz jej zmieniać, że tolerujesz tą drugą osobę, a jednak jest już źle, źle się z tym czujesz. Co możesz zrobić? Na początek weź kartkę. Weź kartkę papieru, zapisz na niej całą zaistniałą sytuację. Napisz, jak ty się z tym czujesz, jaką rolę odgrywasz w tym związku, jak jesteś traktowana, czy się z tym zgadzasz, czy się z tym nie zgadzasz. I na spodzie, na samym końcu napisz: zatwierdzam. Tak, zatwierdzam, czyli widzę, widzę, widzę siebie w tym wszystkim. Widzę, jaka jestem, czego doświadczam i czy tak naprawdę jest mi z tym po drodze, czy nie. Dlatego też Właśnie terapia, właśnie praca nad sobą skłania nas do poznania prawdy. Prawdy, w której się znajdujemy, jak również prawdy o nas samych. Dlatego warto to robić, jeśli chcesz być szczęśliwa. Jeżeli chcesz być szczęśliwa w inny sposób, możesz żyć sobie w takiej swojej szklanej kuli, złotej kuli i tam możesz po prostu też być szczęśliwa, bo możesz wierzyć w to swoje szczęście i opowiadać innym, że jesteś taka radosna, szczęśliwa, mimo że po nocach płaczesz, mimo że wielokrotnie wylewasz łzy. Tak też można. Ale co dalej? To się okaże. Natomiast na dzień dzisiejszy, moje drogie kobiety, poznawajcie siebie. Poznawajcie siebie i róbcie wszystko, żebyście były szczęśliwe. Zostawiam was z tym. Zostawiam was z tym i siebie również, tak, bo to nie tylko dotyczy naszej drugiej połówki, ale ten temat dotyczy każdego człowieka, z którym się na co dzień stykamy. Naszych przyjaciół, naszych najbliższych, naszych rodziców, naszych wujków i tak można jeszcze wymieniać. Zawsze zastanówmy się, jak ludzie nas traktują i czy my im na to pozwalamy, czy może już mamy tego dosyć. Zawsze się nad tym zastanówmy.
I zostawiam was z tym.
Wasza terapeutka Dominika Kośla.